Witamy o poranku w Beskidzie Sądeckim na krzyżówce szlaków z Barcic przez Makowice i z głównym szlakiem beskidzkim, który zmierza albo w kierunku południowo-zachodnim ku Rytrze przez Cyrle lub ku Hali Łabowskiej, Jaworzynie Krynickiej. Polecam ogromnie bardzo, aby podczas chodzenia po beskidzkich szlakach zatrzymać się przy takich oto obiektach, których w Beskidach znajduje się pięćdziesiąt, a jest to ławeczka jedna z pięćdziesięciu postawionych przez Studenckie Koło Przewodników Beskidzkich z Rzeszowa z okazji pięćdziesięciolecia istnienia. Rok założenia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Przy ławeczkach oczywiście należy nie śmiecić. W internetach znajduje się mapa Google z wyszczególnionymi miejscami, przełęczami, szczytami i miejscówkami po prostu, gdzie takie ławeczki się znajdują. I oto jedna z kursantek, pani Barbara.